No cóż, właśnie pranie już jest nagrzane do 40 stopni. O. No co 44 minuty, czyli jeszcze jakieś 12 minut pranie zasadniczo będzie jeszcze trwało. Może nawet mniej. No i oczywiście dwa płukania. Na bawełnie mi przy dwóch płukaniach taki duży załadunek dopłucze. Ale na syntetycznym by mi właśnie nie dopłukała. O! 44 zrobi się 42. Skraca sobie trochę czas już. Jutro może planuję pranie firan na programie zasłonny albo na łatwe prasowanie. Jeszcze nie wiem, jak to plany pójdą. No to jest co 2 minuty teraz czas leci. Ale tak zawsze robi po nagrzaniu na programie bawełna. Czyli jeszcze, nie wiem, wody chyba wypuszcza na 33 albo na 32 minucie. Wirowanie pośrednie sfilmuję może. Oczywiście całe pranie raczej sfilmuję. No to zapraszam na wirowanie pośrednie po praniu na 800 obrotów.